dwunastego listopada w poniedziałek z okazji przypadającego w tym roku w niedzielę Święta Niepodległości odbyła się kolejna żywa lekcja historii, czyli coroczna impreza organizowana przez Zespół Szkół Łączności z Winograd.
Ten atut bolszewików to po takie armaty bardzo często wyłaniały się.
Tym razem wydarzenia miały miejsce na Cytadeli.
Będzie głośno.
Taka edukacja wizualna przynosi dobre efekty, zapewnia historyk Mikołaj Klorek.
Widzimy, bolszewicy prowadzą ogień na wprost.
Chcemy młodzieży pokazać bitwę z okresu wojny polsko-bolszewickiej z dziewiętnastego roku, z tego wczesnego okresu, gdzie wojska wielkopolskie po wygranym powstaniu wielkopolskim zostały przerzucone na front wschodni, gdzie pod Bobrujskiem walczyły z oddziałami Armii Czerwonej. I właśnie taki epizod takich walk, właśnie odbywających się zimą, chcieliśmy pokazać.
E, Macie do dyspozycji również czołg Renault F T. Czy to jest oryginał?
Nie, to jest kopia z Torunia, bardzo wierna kopia, no i jest o tyle lepsza od oryginału, że nasz jeździ.
Bolszewicy Wielkopolanie uchodzą. Prawdopodobnie wezwą posiłki, prawdopodobnie zostanie uderzenie otwarte. Po lewej stronie dowodzonych przez komisarzy komunistycznych, którzy niejednokrotnie siłą i terrorem wymuszały posłuch na swoich żołnierzach.
Żywe lekcje to nic innego jak rekonstrukcje historyczne wydarzeń, tutaj odnoszące się do walk o Bobrujsk w czasie wojny polsko-bolszewickiej, konfliktu zakończonego cudem nad Wisłą. Jak podkreśla Michał Krzyżaniak, historyk i kustosz Muzeum imienia generała Dowbora Muśnickiego, Wielkopolanie odegrali dużą rolę w walce o obronę polskiej niepodległości.
Przecież tak naprawdę niewiele brakowało, żeby ta a, y, sztandar rewolucji, a, który niesiony ze wschodu w, w kierunku państw zachodnich, tak, przetoczył się przez, przez Polskę, przez, przez Wielkopolskę. Tak? Także e, też musimy pamiętać o niesamowitym udziale Wielkopolan właśnie chociażby w, w Bitwie Warszawskiej w dwudziestym roku, w sierpniu dwudziestego roku.
No właśnie, żebyśmy nie pomylili chronologii, bo oczywiście Powstanie Wielkopolskie było wcześniej niż wojna polsko-bolszewicka i Wielkopolanie również wzięli w niej udział, czyli jakby odtwarzamy to, co działo się również przy udziale Wielkopolan.
Oczywiście. Tak. E, patrząc na pogodę, oczywiście no, nie jest adekwatna do, do tego, co rzeczywiście miało miejsce w Bobrujsku w dziewiętnastym roku, bowiem miało to miejsce pod koniec sierpnia, więc było nieco cieplej.
E, Ale, ale to był właśnie jeden z tych elementów angażowania sił wielkopolskich na froncie wojny polsko-bolszewickiej, co no też było ogromną, jeśli nie najważniejszą składową tego długiego procesu odzyskiwania niepodległości przez Polskę.
Na czapce masz taki element, który kojarzy się jednoznacznie z Powstaniem Wielkopolskim.
Chodzi o trefla.
Tak.
Trefl jest ozdobą, ale jednocześnie informuje o stopniu danego żołnierza i tak naprawdę to pojawiało się już pod koniec powstania, w momencie, kiedy w Poznaniu znalazł się generał Józef Dowbor-Muśnicki i z tych oddziałów powstańczych zaczęto formować regularne wojsko. I mundur właśnie tego już regularnego wojska mam na sobie, żołnierza trzeciego Pułku Strzelców Wielkopolskich w stopniu kaprala.
Bolszewicy muszą się wycofać, nie są w stanie utrzymać pozycji. Czołg zaraz będzie prowadził ogień pościgowy.
Walka z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i kolejnych latach była trudna i zacięta. Jak mówi Krzysztof Jankowiak, ekspert od dwudziestowiecznego umundurowania i uzbrojenia, bolszewicy na pewno górowali nad Polakami w jednej dziedzinie – liczebności wojska.
Pod względem wyposażenia, jakości to zależało od danego pułku, czy był to sformowany pułk jeszcze z dezerterów armii carskiej, czy była to właśnie zbieranina chłopów i robotników, którzy na hura, na gruncie rewolucji chwycili za broń. Przeważali no liczebnie, ale gorzej było z tym wyposażeniem i wyszkoleniem.
Motywację do walki mieli?
Motywowali do tego odpowiedni panowie z tyłu, więc każdy musiał mieć motywację, żeby przeżyć i nie zostać zabitym od swoich przede wszystkim. Przedstawiamy Armię Czerwoną z początków jej istnienia, czyli jest to okres od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego. Przeważa głównie sprzęt carski, tylko jest on pozbawiony wszelkich insygniów carskich, guzików z orłem, wszelkiego rodzaju naramienników, każdego elementu, którym kojarzy się w jakikolwiek sposób z caratem. Oprócz tego jest wyposażenie wszelkich armii, które brały udział w, w czasie pierwszej wojny światowej, bo to ten sprzęt krążył, był przechwytywany od Polaków, Polacy byli zaopatrywani od aliantów. Następnie w wyniku starć ten sprzęt, sprzęt przechodził z rąk do rąk i wiele razy się tak zdarzało, że sprzęt polski trafiał do rąk rosyjskich, po czym został odzyskiwany przez Polaków w kolejnym starciu z Rosjanami.
Pierwsza rzecz, która rzuca mi się w oczy w związku z twoim mundurem, to jest ta dziwna gwiazdka na czapce.
To jest właśnie charakterystyczny element odróżniający Armię Czerwoną z początków jej istnienia niż później, jak, jaką znamy, z sierpem i młotem. Na pierwszych emblematach, na pierwszych gwiazdach widniał wizerunek młota, tak samo jak w poprzedniej, ale a drugim elementem był pług. To jest to charakterystyczna gwiazdka właśnie na ten okres od, od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku.
Kolejna lekcja historii już za rok, a przed nami na pewno bitwa o Poznań, która odbędzie się w lutym przyszłego roku. Szczegóły już niebawem.
Zginęli komisarze, że